No, sytuacja jest nieciekawa. Charlotte cały czas ma temperaturę, chociaż udaje nam się zbić ją troszeczkę. trzydzieści osiem i pół to jest najniższa, jaką miała, więc z rekomendacji doktora, który był u nas, po prostu zabieramy dziecko do szpitala. Jesteśmy już w poczekalni szpitalnej. Charlotte ma w tej chwili obecnie trzydzieści dziewięć przecinek trzy. Na samym początku, jak tutaj się wchodzi do szpitala, to od razu mierzą temperaturę, ważą, mierzą centymetry. Od razu chyba po to, żeby jakby dostała jakieś leki, żeby wiedzieli dokładnie co i jak. No i teraz pani ją rejestruje. Tutaj jeszcze są różne stanowiska do e, historii choroby i tak dalej, także poczekalnia całkiem przyzwoita. Jesteśmy już po konsultacji lekarskiej. E, Charlotte będzie miała zrobiony test na, na grypę, na kowida, e, no i jeszcze pobraną krew na elektrolity, na to wszystko. Także w ciągu dwudziestu minut e, widział nas lekarz i będziemy działać. Jesteśmy właśnie w takim pokoju, gdzie oczekujemy na dalsze postępowanie, więc Wam pokrótce opowiem, jak to wyglądało. Przyjechaliśmy do szpitala o godzinie jedenastej bodajże. Od razu przy wejściu zmierzyli Charlotte temperaturę, zmierzyli, zważyli, aha, jeszcze tlen sprawdzili, na saturację. Z taką karteczką udaliśmy się do pierwszej jakby kontroli, re-, rejestracji. Potrzebny był paszport, żeby ją zarejestrować i podczas tego, gdy ją rejestrowali, myśmy sobie siedzieli na takim krzesełku w poczekalni. Jak już zarejestrowali, to dostaliśmy numer i, i ten numer wyświetlił się dosłownie po dwóch minutach na ekranie. Musieliśmy podejść do kasy numer dwa, która to była historia choroby, więc opowiedzieliśmy pani wszystko dokładnie, co się działo i jak wyglądał przebieg choroby. Po przejściu z tego okienka numer dwa znowu siedzieliśmy chwilę w poczekalni i już zawołał nas doktor. Pani doktor zaprosiła nas do pomieszczenia, w którym przeczytała historię naszej choroby, porozmawiała z nami chwilę, mówiła dość dobrze po angielsku.
No i zleciła badania Charlotte z takim kwitkiem badań i różnych rzeczy, które mamy zrobić. Mieliśmy udać się do następnej kasy. Tam szybciutko przygotowali fiolki na badania, opisali, co trzeba zrobić i z tym udaliśmy się do takiego pokoju, w którym e, po prostu wykonuje się różne zabiegi, jak tutaj zresztą pani obok zszywa pana. No i Charlotte tutaj położyli na łóżku e, i pobrali krew do badania. Oprócz tego podali lekarstwo na wymioty. No i teraz czekamy pół godziny na wyniki badań. Charlotte była bardzo dzielna. Za pół godziny będziemy wiedzieć, co dalej.
ขอเชิญ หมายเลข โอ
Mają tutaj bardzo sprawny system, jak na stacji jakiejś kolejowej. Wszędzie są ekrany, gdzie wyświetlają numerki, każdy wie, gdzie ma iść, a w międzyczasie czeka się na krzesełkach. Stanowisk jest bardzo dużo, one są opisane tutaj dookoła, jak widać. Naprawdę bardzo, bardzo sprawnie to przebiega. Jak widać, za mną są ekrany, przede mną ekrany, każdy jest wzywany, pokazuje się imię, nazwisko, numerek. Można spokojnie czekać na krześle i nie obawiać się, że nie zostaniemy przyjęci lub zostaniemy pominięci. Tutaj jest metoda koszyczkowa. Każdy pacjent dostaje koszyczek, zestaw leków. My czekamy z Charlotte na przyjęcie. Dostajemy tutaj właśnie w koszyczku różne leki. Nie wiem, co dalej, bo nigdy nie byliśmy w szpitalu w Tajlandii, ale bardzo sprawnie to przebiega. Jak to dobrze, że pacjentów zawożą na wózku, bo troszkę mnie to przynajmniej odciąży od noszenia jej.
You have bed.
Oh, you can go to sleep now.
Charlotte zostanie na chwilę na oddziale. E, już teraz sobie zasypia, a ja idę zobaczyć, czy coś tutaj można kupić do jedzenia, do picia. No bo <laughs> trzeba mieć siłę, żeby to jakoś przetrwać. Ale tak, no szpital jest okej, wiecie co, no jak na taką małą wyspę, e, porównując ten szpital, a szpital, który mieliśmy w naszym, w naszym województwie, w naszej gminie, to naprawdę bardzo sprawnie, bardzo fajnie, bardzo szybko zorganizowana pomoc. E, pokoje są w miarę okej. Zaraz Wam pokażę, aczkolwiek myśmy wzięli sobie pokój za dopłatą, czyli pokój indywidualny, e, ponieważ chciałam, żeby Charlotte miała po prostu spokój. No i ja też. <laughs> Więc e, tak, są pokoje wieloosobowe i są pokoje indywidualne. E, za noc w takim szpitalu, to nie jest szpital prywatny, tylko publiczny, e, żeby mieć taki indywidualny pokój, płaci, płaci się trzy tysiące batów, czyli około trzysta złotych. Za mną jest szpitalna stołówka, to znaczy dla gości szpitala, takich mam czy tatusiów, którzy przychodzą z dziećmi i właśnie sobie coś zamówię. To nawet kraby, gulasz z kraba. Tutaj macie menu i pani mi właśnie przygotuje świeży, świe-, świeży ryż, czyli smażony ryż oraz świeży bazylię. Tutaj właśnie już się zabierają do pracy. Pani właśnie przyniosła mi wodę i garnuszek z lodem. Oni tutaj gotują, a ja czekam. Troszkę pogadałam sobie po tajsku z panem, który tutaj siedzi.
วันนั้นก็ไม่แต่งตัว เหมือนคน ไทยเลย คนไทยก็โต ที่เลยควรมังก็ ที่ปาทะใช่
E, bardzo się zdziwił, że mam aż jedenaście dzieci. Kafejka bardzo fajna, kupiłam dwa obiady e, tradycyjne, tajskie. <clears throat> Do tego kawę dla mamy, cytrynową lemoniadę dla Szarlotki, jakieś małe ciasteczko. Za dwa obiady, wodę, kawę, lemoniadę i ciasteczko zapłaciłam osiemnaście złotych. No więc em, jesteśmy w prywatnym pokoju w szpitalu na Koh Lancie. E, bardzo przyzwoicie tutaj jest. Zaraz Wam oprowadzę po pokoju. E, jak mówiłam wcześniej, taki pokój kosztuje trzy tysiące batów za e, dobę, czyli około trzysta złotych. Dostaje się po prostu osobny pokój, bo na sali głównych, tak jak w polskich szpitalach, należy po trzy cztery osoby, jest dosyć głośno, jest duża ilość osób. E, także niczym się naprawdę szpital tutaj nie różni od tego w Polsce. E, jest bardzo, bardzo fajnie.
Widzicie, na drzwiach jest napisane i jak wchodzimy do pokoju, to mamy Charlotte. Z boku mamy sofę, na której rodzic czy opiekun może się przespać. E, mamy stolik. Charlotte już jest podłączona do kroplówki, więc ona sobie tutaj leży. Łóżko ma regulację automatyczną. E, można podwyższać. Mamy wezwanie lekarza, gdyby coś się działo. Naprzeciwko łóżka mamy telewizor, wiatrak i klimatyzację. W pokoju jest też e, czajnik, kubki, łyżki. Można sobie zrobić herbatę, jest lodówka dostępna. E, mamy szafę. A co jest za tymi drzwiami? O wow! Za drzwiami mamy balkon. Możemy sobie popatrzeć na piękne tutaj otoczenie. Śmietniki są też za drzwiami. I z drugiej strony są jeszcze jedne drzwi. O, tutaj mamy toaletę i prysznic. Charlotte y, ma taką stylową piżamkę szpitalną. A w ogóle na powitanie dostaliśmy taką, taką bardzo ładną, stylową torbę szpitalną, w której właśnie mieściła się e, piżamka. I zajrzymy, co jeszcze nam tutaj dali na jednodniowy pobyt w szpitalu. To chyba jest szczoteczka do zębów. Mamy jakiś e, szamponik, puder, mydełko w, ups, <laughs> w słodkiej mydelniczce. Już wezmę. I coś tutaj jeszcze. A, jakieś coś do zakładania na chyba ten i może chusteczki? Zaraz otworzę. I co tutaj jeszcze? O, zobaczcie, jeszcze jest grzebyczek. Łyżka i widelec do jedzenia. Jeszcze takie patyczki do uszu. A co jest tutaj? Oj, coś mi wyleciało. Tutaj mamy ochronę na włosy.
Mama, I can't find anymore.
Hmm. O, okej. Tutaj mamy jeszcze chusteczki toaletowe. Albo do nosa. Okej. O, tutaj jeszcze coś jest. U, nawet proszek. Proszek do prania, kochani, dostaliśmy. Masakra.
I co tutaj jest? Szczoteczka i pasta do zębów. Wszystko, co potrzebne jest w pobycie w szpitalu. Szarlotka jest bardzo dzielna i grzecznie pije wszystkie lekarstwa dla niej.
Mama, it's not tasty.
Nie jest dobre. Ale jeszcze raz, no. Raz i dwa, hop. <laughs> Przyszedł obiadek dla, do nas. Tak samo jak w Polsce idzie pani e, z wózkiem, z jedzeniem i po prostu przynoszą do pokoi. Zaraz wam pokażę co. Także tak wygląda przyniesiony obiadek. Charlotte dostała czekoladowe mleko chyba. Ryż piękny, zapiekany. Tu chyba rosołek z jakimiś mięsnymi częściami. I ciasteczko. Jak Wam już kiedyś pokazywałam wcześniej, to tutaj mamy dostępne łyżkę i widelec. W naszym gminnym szpitalu, może to jest tylko u nas na Podkarpackim, jest tak, że trzeba sobie do szpitala przynieść swój własny widelec, łyżkę. Natomiast tutaj, w tajskim szpitalu, mamy metalowe wszystko, naczynia, tacz, tackę, widelec, łyżka, wszystko jest dostępne. No i kochani, nie śmiałabym dziecku podać coś, co jest niedobre, więc muszę spróbować najpierw sama, czy to jest ok. O wow! Pyszny rosół, dosłownie nawet ma tłuszcz w sobie, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale dosłownie jest przepyszny. Charlotte, to musisz zjeść, bo ci rosołek pomoże, wiesz? Jeszcze spróbujemy, czy ten ryż jest dobry. No, spróbujemy. Mmm. Jak w restauracji. Okej, Charlotte, będziemy jeść, ok? Podmucham ci gorące. A little hot, but slowly. You tell me if it's hot. Hot? I co, Charlotte, dobre? Kurczaczek?
Not really.
<laughs> You're supposed to say yes. Oops.
<laughs> Jeżeli chodzi o jedzenie, na razie jemy rosołek. Jest gorący, pożywny, tłusty i dobrze doprawiony. Ciekawostka o mnie. Ja kiedyś nienawidziłam rosołu, po prostu dla mnie to było coś nie do zjedzenia. Miałam około dwanaście lat, może więcej i zachorowałam. Ból gardła, zatoki, no strasznie. No i wtedy babcia moja jeszcze wtedy żyła, ugotowała rosołu i poprosiła, żebym zjadła. Oczywiście rosół to była dla mnie najgorsza rzecz, zwłaszcza że gotowali ją na serduszkach, na wątróbkach, na w ogóle na takim kurczaku chowanym u babci, więc widziałam, jak się go zacina i w ogóle, więc nienawidziłam tego. I słuchajcie, babcia we mnie wmusiła, wmusiła we mnie ten talerz zupy. I normalnie wtedy poczułam się tak dobrze. I od tej pory bardzo lubię rosół i wiem, że pomaga w chorobach, więc cieszę się, że Charlotte dostała i zjadła pięknego rosołku. Bye bye, Daddy.
Bye bye. Hey. That's our town, is it?
Okay. Yes. So tatuś zostaje z Charlotte. Jest już późno, a ja idę, idę do domu, do dzieci, troszkę się no, odetchnąć <laughs> bez szpitala. Chociaż powiem, że całkiem fajnie tutaj jest. Tak to wygląda leżenie w szpitalu w Tajlandii. Widzę, że teraz są wizytacje tutaj u różnych ludzi. Jak widzicie? No, a ja już wychodzę. Ciemna noc. Tatuś zostanie tylko na noc. Ja się prześpię i rano wracam.
You can open.
U. Idziemy właśnie do szpitala i są tutaj krówki na przejściu. Przyjechałam właśnie do szpitala zmienić się z Vincem. E, piękna pogoda, świeci słoneczko i jest nawet gorąco.
เลยคือท่านห้องนั้นมีอยู่แปดเตียง แปดเตียงเราไปนอนอยู่ พ่อไปตังพอไปตังปั๊บ เตียงไหนออกไปนอนได้เลยพอไปเล่นข้ามยังเก็บไว้เลย
E, czekam tutaj właśnie w poczekalni szpitalnej Alfresco. E, Charlotte czuje się znacznie lepiej, ma, e, temperatura wróciła do normy e, i lekarz e, powiedział, że jest bezpiecznie pójść do domu, więc e, zabierzemy ją, no bo tu jest jednak e, dużo chorych, więc e, Już będzie zdrowieć w domu. Em, Teraz jest godzina taka, że nie wolno wchodzić na oddział, o czym nie wiedziałam, więc czekam tutaj, aż otworzą się drzwi i będę mogła uściskać dziecko. Jedynie korespondujemy przez telefon. E, dobrze, że jest taka chociaż możliwość, że po prostu możemy się widzieć cały czas, pomimo że dzielą nas drzwi. Także noc przeszła dobrze, bardzo dobra to była decyzja, żeby ją wziąć do szpitala i żeby ją nawodniono, żeby e, miała chwilę spokoju. Tatuś dzielnie się nią opiekował, a ja zawiadywałam resztą dzieci, ponieważ dzisiaj jest dzień szkolny, więc też trzeba było ich wyprawić. No, mnie jest znacznie łatwiej znaleźć wszystkie koszule, spodnie i tak dalej, e, a tatuś lepiej się sprawdza w roli tutaj szpitalnej. <laughs>
Hmm. Party.
Mamy Charlotte. Charlotte jest w dobrym stanie, nie ma temperatury. Mamy wypis ze szpitala.
We so far. We so far.
No, idziemy, idziemy.
Can you help me? Daddy, I give you huggies.
Hey, are you okay? Jak się masz? Dobrze czy nie?
Let's go home.
Let's go home.